Od 16 kwietnia każdorazowe wyjście z domu obowiązkowo w maseczce, czy tej kupionej, czy zrobionej samodzielnie. A my zapytamy eksperta, jak je poprawnie nosić i jakich błędów unikać. Jest z nami Adam Chydzik, lekarz. Panie doktorze, jak poprawnie powinniśmy nosić maseczki?
Niezależnie od tego, z jakim typem maski mamy do czynienia, schemat ich zakładania jest podobny. Widzę, że pani redaktor ma długie włosy, więc może zanim zaczniemy instruktaż, poproszę o ich spięcie. Przed przystąpieniem do założenia maseczki powinniśmy dokładnie umyć ręce i je zdezynfekować. Zwróćmy uwagę, że większość masek ma dwa kolory, ten bardziej jaskrawy, jak zielony czy niebieski, powinien być zwrócony na zewnątrz. Aby poprawnie założyć taką maskę, jak ma pani redaktor, chwytamy ją za gumki. Sztywnik metalowy powinniśmy odnaleźć w górnej części maski. Zakładamy gumki na uszy, a następnie pociągamy maskę za jej górny i dolny brzeg, tak by rozwinąć jej fałdy. Teraz formujemy sztywnik, aby zminimalizować przepuszczanie powietrza. Jeżeli mamy maseczkę wiązaną, to pamiętajmy, że zaczynamy od wiązania górnych troków, a po rozprostowaniu fałdów maski dolne. Jeżeli chodzi o najczęściej popełniane błędy, to pamiętajmy, że nie powinniśmy używać ponownie maseczki jednorazowego użytku. Nie powinniśmy jej dotykać w trakcie noszenia. Jeżeli poczujemy, że stała się wilgotna, powinniśmy ją wymienić na nową. No i chyba najczęściej popełniany błąd z tego, co obserwuję, to jest noszenie maseczki poniżej linii nosa bądź też poniżej linii ust.
Czyli przeważnie te maseczki, które nie są robione w domu, są jednorazowe. Co zrobić z nimi po ściągnięciu?
Jeżeli chodzi o ściągnięcie samej maseczki, to pamiętajmy, że ściągamy ją zawsze od siebie, a następnie wyrzucamy ją do odpadów zmieszanych.